Cześć siemaneczko, witam was w kolejnym filmie. Dzisiaj czwartek, przyjechaliśmy tak e, obejrzeć, w zasadzie Agata przyjechała obejrzeć, jak mi idą postępy, ale już wam tutaj pokazuję, ale najpierw... A sponsorem dzisiejszego odcinka jest S T S, czyli legalny polski bukmacher z najlepszymi bonusami na rynku, który posiada super oferta powitalną, dzięki której możesz zgarnąć aż tysiąc pięćset sześćdziesiąt złotych. Wystarczy, że zarejestrujesz się z kodem MARCIN, a przy pierwszych trzech wpłatach dostaniesz bonus aż do tysiąca pięciuset złotych. Dodatkowo S T S posiada zadania, po których wykonaniu możesz dostać dodatkowe sześćdziesiąt złotych. W sobota finał Ligi Mistrzów, Inter kontra Manchester City. Moim typem jest Manchester City, ale jeśli chcesz postawić na Inter, to zakład jest bez ryzyka. To znaczy, stawiając sto złotych na Inter, nawet jeśli przegro, kasa wróci do Ciebie. Krótko mówiąc, wygrana albo zwrot. Więcej informacji na stronie S T S kropka P L, pamiętaj o kodzie MARCIN, link do rejestracji w opisie, oferta skierowana tylko do osób pełnoletnich. E, ostatnio pracowaliśmy tutaj w stodole, coś mam nagranego materiału, na razie ukazał się jeden odcinek, ale wszystkiego nie mam nagranego. Pokażę wam, co tutaj ostatnio się nam wydarzyło. E, tutaj,
Uuu.
czekaj, zapola światło. Dołożyłem tutaj dwie lampy LEDowe. E, szczerze nie polecam, bo strasznie się grzeją i, i to jest jakoś tandeta. sześć dych kosztowała sztuka, ale jakoś tandeta. No i tak, tutaj jest betoniarka od Dominika, taty pożyczono. Nie no, trzeba to wyłączyć, bo migo. Wyłączyć światło. Muszę ich wyłączyć, bo psuje nagranie. E, tak, woziliśmy piasek ostatnio, no i tak, wywieźliśmy tutaj, rozgarnęli wstępnie i czekaliśmy tutaj na Deka Bruk firma, aż przyjedzie nam wypoziomować fajnie i ubić. No i w tym miejscu nagle zacząłem chodzić i zrobiło się takie żywe, że normalnie wiesz, chodziłaś i, i jak po ruchomych piaskach, jakieś bagno się zrobiło.
Mhm.
No i co my musieli zrobić? Wykopać tu dziura wielko. Okazało się, że tu idą jakieś wody gruntowe, nie wiadomo skąd. Przekopaliśmy dryn aż do tamtej ściany i tutaj wychodzi do następ-, następnego pomieszczenia i tam jest, e, zrobione studzienka. Cześć. No.
Dzień dobry.
Zaraz pokażę wam ta studzienka. Tutaj beton, tyle mamy zabetonowane. Tutaj zastanawiam się, czy wymurować z pustaków ta dziura, ta wnęka zamurować, czy jakoś płyta O S B, ale wydaje mi się, że lepsze będzie z pustaków. Później to opucować fajnie, no i z tego, co tam pisaliście na tym, no to folia wpłynie. Albo te banery, tak jak myślałem, ale chyba folia wpłynie by lepiej pasowało, co?
Nie wiem, co to jest.
No, Folia we wiaderku, taką maść, że marzysz, że to jak folia jest.
Mhm.
E, dobra, tutaj będzie z tyłu płyta O S B, jakoś grubszo daną, bo jakby da nabierał, bo plan jest taki, żeby nabierać turem, nie?
Mm.
Nabierał zboże turem, żeby tego nie wypchnęło. Tu my zabetonowali dwie takie szyny. To będzie konkretne, tego nie, nie przyciśnie. Tego, to jest chyba prawie metr pod powierzchnią betonu będzie. Także sporo, nie? No. No i tutaj na pod wylewka idzie folia, żeby nie podsiąkało. I tutaj będzie beton z gruszki lony, tylko czekam jeszcze, e, kolega mi miał tam załatwić beton. Także czekamy. Tutaj jest ta studzienka. Tu mamy zrobioną studzienka. I powiem szczerze, że cały czas kapie. Cały czas kapie. No i już jest prawie, że pod tą rurą. A ta tam jest około czterdzieści centymetrów poniżej tej rury. Jest tego
Nie wciągaj nam tego telefonu.
dużo tej wody. No i taka studzienka, tu będzie pompka i się wypompuje, bo nic innego nie dało się zrobić za bardzo. Nie było opcji inaczej, bo nie ma tutaj drynów, żeby się jakaś wpiąć. No a trzeba było to tak zrobić, bo tam cały czas by ta woda się zbierała, nie? No i taki to idzie powoli. Powiem szczerze, że beton z betoniarki wychodzi drogo. W porównaniu do tego kubika z betoniarni to koszty są bardzo zbliżone i nie opłaci się robić samemu. Jedynie chcieliśmy zrobić ten, ten mały tutaj ta wnęka, żeby prościej było nam wylać ten prostokąt. Tutaj mam plan łata wibracyjną, żeby to fajnie wyrównać łatą, a później pożyczę od takiego znajomego taką na długim sztylu, taką packę jakby taką do wygładzania i ten to zrobię. E, następną rzecz, też tego nie było jeszcze na filmie, nie wiem w ogóle czy ten film będzie, ale ostatnio jak robiłem opryski, to mi ta opona rozcięło, pękło, no po prostu miałem dużo cieczy w opryskiwaczu, a ten opryskiwacz już jest sam w sobie ciężki.
No, na pewno.
To nie ta, to z drugiej strony. Są w sobie ciężki. No i przy oprysku zaczęło mi schodzić powietrze. Normalnie mi uciekało powietrze. Co się okazało? Na pęknięciu tutaj opony, na pęknięciu opony przedarła się dętka i zaczęło uciekać powietrze. Tutaj ta opona jest po profesjonalnej naprawie, także ten gościu mi powiedział, co mi robił, że ona wytrzymie, że będzie jeździć. No ale i tak kup-, zamówiłem nowe. Zamówiłem nowe, nie będziemy oszczędzać, bo opony to są podstawa. Potem co? Żniwa, on ma być w transporcie. Się okaże,
O Jezu, nawet nie godaj takich rzeczy.
będzie trochę mokro, bieżnik słaby i nie wyjedzie. Także opony wlecą nowe, firmy, teraz nie pamiętam jak zamówiłem, jakoś trzy dwieście brutto sztuka. Także te będą do sprzedania. Jakby ktoś był zainteresowany, no to mogę ich sprzedać. Cena do ustalenia. Nie wiem ile za nich chcieć nawet.
Możecie coś zaproponować. No bieżnika jest słabo, ale do opryskiwacza były dobre. Do takiego czegoś, nie? Dużo za nie nie będę chciał, no na pewno nie tyle co za nowe, nie? Nowe tutaj wyjdą sześć tysięcy ponad. Sporo. Dobra, tutaj Ibiska przygotowano do roboty, do przeglądu. Muszę powymieniać parę rzeczy, ale takie pierdoły same. I pokażę wam jeszcze dwie rzeczy, które by chciał sprzedać, ale to muszę mieć tam na tył. Do sprzedania mam tutaj maszt z widlaka, udźwig około dwóch big bagów, dwa big bagi będą dźwigali. Chcę do nie, za niego dostać dwa tysiące. Na O L X mam wystawiony za dwa i pół, ale do negocjacji dwa tysiące, jakby mi ktoś dał, no to może go zabierać. Widły tu są chyba metrowe, no teraz nie mam miary, także nie zmierza, ale chyba metrowe są. E, łyżka. Łyżka jakby ktoś chciał, możliwość zapięcia na tuza, możliwość zapięcia na, e, na podnośnik z tyłu do sześćdziesiątki. Ona miała być do tego masztu i to miało być zrobione takie kiprowanie, ale koniec końców nie używałem tego. Łyżka tam parę razy się przydała, bo byle co nią przewoziłem, ale też nie jest mi potrzebno. Jakby ktoś chciał, to mogę ją sprzedać. Tutaj jeszcze stoją też zarośnięte, ale jest pomysł, co zrobić, żeby nie stało zarośnięte. Wały Campbella do, do pługa. Podwójny wał Campbella. E, miałem go razem kupionego z pługiem Frost. Chciałem sobie go zostawić i zrobić na przedni tuz, ale z tego względu, że kupiłem cały ten wał na przedni tuz, no to to mi jest niepotrzebne. Jakby ktoś chciał, to za dwa i pół tysiąca mogę sprzedać. Ceny brutto, nie wystawiam faktury. A tutaj mamy jeszcze takie e, te gumy, co my wywieźli ze stodoły, i mam plan zrobić sobie takie miejsce, wyłożyć to e, tymi gumami i parkować na tym maszyny, żeby po prostu nie zarastały. Nie wiem, czy tu wyczyścić, no ale tu trochę jest lipa, bo tu jest wąski przejazd. Jak tu na przykład postawię już dwie maszyny, no to to i tak mi nic nie da, bo się zastawia, więc najlepiej chyba by było tutaj sobie wyczyścić ten dół i tam ich parkować wszystkich. Tu są jeszcze różne rzeczy, tam leży opona do sześćdziesiątki, jakby ktoś potrzebował, też jest niepotrzebno do sprzedania. Bieżnik, no taki porównywalny jak w John Deere. No i chyba tyle w tym dzisiejszym odcinku. Czy coś jeszcze chcę powiedzieć? A, jeszcze byłem wczoraj w agencji e, dopłaty za, zaliczyć. No to powiem wam, że udało mi się uzbierać osiemdziesiąt punktów na te ekoschematy. Także coś się tam na tym e, wyrówno, coś się może zarobi nawet więcej. No ale teraz weszły te głupie normy, że na przykład dwadzieścia procent muszę zostawić e, pod okrywą, czyli niezaoranego. No to na to wziąłem te międzyplony, poplony, czy jak to się tam nazywa.
Ale jest to bez sensu. Pra-, trzy hektary, no prawie cztery hektary muszę zostawić, e, niezaoranego. No to jedynie pod kukurydza i zaś wiosenno orka, zaś przesuszenie ziemi. Dużo gorszy, dużo gorzej uprawić, dużo gorzej zaorać. Same minusy, no ale niestety chcą nas chyba wykończyć. Tak samo z tym ugorowaniem. W tym roku mam, e, zrobiony ugór z uprawą, czyli pszenica, a na przyszły rok zrobię ugór na tych łąkach. Tylko że wtedy jak zrobię ugór na łąkach, no to już od razu wypadą ze zróżnicowanej struktury upraw, bo teraz miałem tak na styk wszystko, że łapałem się na ta zróżnicowana struktura, a w przyszłym roku nie wiem jak to zrobić. Jedynie bych musiał zasiać jeszcze jakieś bobowate albo coś takiego, groch na ten, no ale to nie wiem, ja siałem tylko pszenica, rzepak, kukurydza i chyba zrezygnuję z tych ekoschematów. Zobaczymy jak to będzie, ale nie zapowiada się to ciekawie. W przyszłym roku mogą wymyślić coś nowego, coś jeszcze głupszego i no.
No, może tak być. Bardzo, bardzo możliwe, bo to wiesz.
I zaś dostaniemy po dupie tylko. Dobra, tyle. Trzymajcie się. Do zobaczenia w następnym filmie. Na razie, cześć. I serdecznie jeszcze raz Was zapraszam do skorzystania z oferty S T S. E, wszystkie informacje macie w opisie, tam znajduje się link. Jak w niego klikniecie, przekierowuję Was na stronę. Pamiętajcie o moim kodzie Marcin. No i tyle. Trzymajcie się. Miłego czwartku.